Przedsiębiorcy są absolutnie fundamentem dla naszego funkcjonowania. Myślę, że musimy przywrócić poziom zaufania i takiej zwyczajnej, normalnej, codziennej stabilności w relacjach. Przedsiębiorcy powinni być partnerami w konsultacjach społecznych jakichkolwiek projektów ustaw. I co więcej, powinniśmy tworzyć takie warunki, aby przedsiębiorczość mogła się w Polsce rozwijać. Z mojego punktu widzenia to, co jest istotne, to naprawa sądownictwa, ponieważ bez tego nie będzie pozytywnego klimatu dla inwestycji, w tym także inwestycji zagranicznych. A druga taka rzecz, na której mi bardzo zależy, to jest odzyskanie takiego publicznego zaufania do prokuratury. Prokuratura jest bardzo ważnym organem w funkcjonowaniu państwa, natomiast prokuratura musi po prostu zajmować się ściganiem przestępczości i staniem na straży praworządności. Nie może to być organ, który jest upolityczniony, który wykonuje jakieś zlecenia polityczne, czy też w sposób instrumentalny wykorzystuje prawo. Musimy doprowadzić do tego, abyśmy nigdy nie mieli wątpliwości co do tego, że wyroki wydawane są sądy w prawidłowej obsadzie sędziami, którzy mają absolutnie pełny mandat do orzekania. Po drugie, trzeba naprawić, odzyskać dla nas wszystkich Trybunał Konstytucyjny. Trzeba także spowodować, aby sądy działały szybko i efektywnie, czyli nie tylko skupiać się na aspektach związanych z instytucjonalnymi gwarancjami niezależności sądów, ale także nad tym, aby po prostu sądy działały szybko, sprawnie, dobrze, w sposób przewidywalny i odpowiedzialny. Dla nas przedsiębiorcy są ważni jako partner do dyskusji i wskazywania tych rozwiązań, które należałoby w Polsce wprowadzić, aby ten nasz system prawny naprawiać. No chociażby spójrzmy na rejestry sądowe. To jest bardzo ważne z punktu widzenia przedsiębiorców, żeby te rejestry działały szybko, sprawnie i w taki sposób, aby przedsiębiorcy mogli szybko swoje różne roszczenia w tych rejestrach zapisywać. I to jest jedna z takich małych rzeczy, ale bardzo fundamentalnych z punktu widzenia codziennego biznesu. Ta nagroda to jest przede wszystkim docenienie całego pokolenia prawników, prawniczek, którzy walczyli w ostatnich latach o odzyskanie praworządności. Ja byłem tylko jedną z takich osób. Mieliśmy sporo fantastycznych prawników pracujących w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, którzy mnie wspomagali w tym dziele. Natomiast dla mnie ta nagroda jest też takim kredytem zaufania ze strony przedsiębiorców, jeśli chodzi o to, co powinno się zrobić w Polsce, w jaki sposób ten wymiar sprawiedliwości naprawiać. Także bardziej traktuję ją też tak przyszłościowo, no bo jednak sprawuję funkcję ministra sprawiedliwości. Jestem teraz odpowiedzialny za to, żeby to wszystko w Polsce poukładać.